trzy, dwa, jeden, bomba, bomba. Dzień dobry, witamy serdecznie po krótkiej przerwie w przeglądzie trzy Q Q, prasówki. Chwilę nas nie było, ale to ze względu, że dostąpiliśmy koronacji i, i w zasadzie teraz już możemy kontynuować dalszy proces.
Tak, byliśmy z Kamilem na krótkim urlopie, po którym wróciliśmy z powodów takich, że musieliśmy go skrócić, ten urlop. I to jest tyle, co możemy powiedzieć. Był ambitny plan, mieliśmy nagrywać nawet na, na łódce, ale okazało się, że, że musimy wracać szybciej, więc nas trochę nie było. Ale teraz mamy ambitny plan, że będziemy znowu regularnie i często. Oczywiście plany mogą ulec weryfikacji, ale na ten moment dzisiaj od samego rana myślimy tylko o tym, żeby znowu nagrać kolejny odcinek, z czego nie możemy się po prostu doczekać. Jesteśmy silnie zmotywowani i ja, Kamil, mam do ciebie pytanie na początek. Jak u was wygląda sytuacja na rynku najmu? Bo to są pytania, które otrzymuję teraz najczęściej. Chyba takich rozmów przeprowadziłem z pięć przynajmniej w ostatnim tygodniu. Każdy pyta, no i jak, no i jak, jak tam te moje pokoje, jak te moje mieszkania. No to właśnie pytam, Kamilu, i jak tam u ciebie?
Ale pytasz, bo nie wiesz, co odpowiedzieć, czy... <laughs>
<laughs> A, jeszcze się nie przedstawiliśmy, to się przedstawimy.
No to jestem starszy, zacznę, Kamil Michalik, tak, tak, i Piotr Michalski z Wawki.
To, to Kamil Michalik z, z Wrocławia. Tak jest.
Mhm.
No i to już jesteśmy przedstawieni, telefony mamy wyłączone. Dobrze, to powiedz, bo, bo ja właśnie nie wiem, co odpowiedzieć. Jak na tym rynku najmu?
No, uważam, że warto zawsze mówić prawdę. No, rynek najmu jest tak jak ja, powiedzmy od dziesięciu lat tym rynkiem najmu się interesuję, sam inwestuję i jestem z nim związany, to nigdy nie widziałem takiej sytuacji, żeby było, nawet bym nie powiedział, że jakoś negatywnie, że bardzo źle, ale, ale jest zupełnie, zupełnie inaczej. Rynek najmu zawsze w takim profesjonalnym najmie, on jest sezonowy. Przeważnie układany jest właśnie pod sezon studencki i w tym roku ze względu właśnie na skutki nawet nie pandemii, ale działań właśnie naszego rządu, lockdownów, różnych decyzji, studentów po prostu zabrakło. Więc bardzo dużo ofert najmu powypływało na rynek, natomiast brakuje na to klientów i my szacujemy, że w tym momencie w takim samym Wrocławiu jest to między dziewięćdziesiąt a sto tysięcy osób, które powinny być, które, tak, a nie ma.
A nie ma.
I, no i porobiły się dziury oczywiście, porobiły się dziury. W pierwszym naj, najbardziej dostały takie mieszkania wielopokojowe, cztery pokoje w górę, czyli ten wynajem taki typowo, typowo studencki. Ciężko jest o dobrego, o jakiegokolwiek najemcę, nie mówiąc już o najemce, który nie ma checklisty, z którą przychodzi, i najemcy, który nie ma umówionych kolejnych stu spotkań, żeby zobaczyć kolejne sto mieszkań. Więc niestety, niestety jest naprawdę bardzo ciężko o najemcę w tym momencie.
Mhm.
Trzeba szukać różnych alternatyw, żeby połatać sobie właśnie te dziury związane z pustostanami. Coraz częściej spotykamy się z tym, że oczekiwania najemców są zdecydowanie wyższe niż to, co mieliśmy w normalnej sytuacji, czyli oczekiwanie pod kątem upustu miesięcznego w wysokości na przykład dwieście trzysta złotych od ceny ofertowej, brak kaucji, umowa na czas nieokreślony, na przykład z miesięcznym okresem wypowiedzenia, gdzie w ostatnich latach mogliśmy obserwować umowy zamknięte, roczne kontrakty były podpisywane z najemcami.
Mhm.
Więc coraz częściej najemcy mają listę oczekiwań i listę życzeń. Co więcej, wiele wynajm- wynajmujących godzi się na warunki zaproponowane przez najemców, chcąc właśnie ograniczyć sobie te pustostany. I, I to jeżeli chodzi o pokoje. Natomiast jeżeli chodzi o kawalerki, takie wolno stojące kawalerki, czy nawet takie, które są wyniku, wynikiem podziałów jakiegoś większego mieszkania, tam tendencja nie jest zła. Kawalerki dosyć fajnie się bronią. Nie wiem, czy jest to spowodowane tym, że jednak świadomość najemców jest taka, bym powiedział, rosnąca, że chciałbym dopłacić dwieście trzysta złotych i jednak mieć swoje autonomiczne mieszkanie, nie kłócić się o kuchnię. Być może jest to też spowodowane tym, że na przykład część z tych najemców, którzy mimo wszystko potrzebują gdzieś mieszkać, boją się współdzielić mieszkania z innymi osobami, choćby ze względu na...
Tak, też o tym właśnie pomyślałem. Czy to nie wynika z tego, że po prostu ludzie naprawdę nie chcą mieszkać z innymi, żeby, żeby nie zwiększać tego ryzyka, nie?
Dokładnie. W okresie jakby od marca do, do teraz my oddaliśmy nowych kawalerek gdzieś w okolicach czterdziestu pięciu unitów. W zasadzie w tych wszystkich kawalerkach mamy najemców. Oczywiście zdarzali się najemcy tacy, którzy podpisali umowę. Oczywiście na tych warunkach naszych staramy się trzymać mimo wszystko, mimo całej tej sytuacji, ale gdzieś tam się wykrzaczali, bo nie wiem, byli to na przykład najemcy z Ukrainy, którzy tak naprawdę podpisują umowę, a czasami nie liczą się z tymi konsekwencjami, więc nie mówię, że nie robią się dziury.
Mhm.
Natomiast porównując wynajem na pokoje, a kawalerki, to zdecydowanie kawalerki lepiej sobie, sobie radzą, nawet w tym okresie, który mamy. To, co ja jeszcze obserwuję, to znaczny spadek cen ofertowych, jeżeli chodzi o, o te mieszkania do najmu. I to dotyczy całych mieszkań, dotyczy pokoi i jest to w pełni zrozumiałe. Nie ma popytu, jest duża podaż, więc wiadomo, cena będzie leciała w dół. Natomiast zastanawia mnie sytuacja, w której nagle decyzją rządu od poniedziałku wszyscy wracamy do, do gry. Mam tu na myśli na przykład studentów, czyli w ciągu tygodnia sto tysięcy osób, dziewięćdziesiąt tysięcy osób musi nagle przyjechać do Wrocławia i coś wynająć. Nie? Więc jakby to jest zastanawiające, czy te ceny wrócą w szybkim tempie i wtedy z kolei wynajmujący będą mogli dyktować warunki, bo teraz jeszcze przez ten okres część ludzi już połatało te pustostany w różny sposób, część sprzedała mieszkania być może, natomiast część oczywiście ma wolne mieszkania, ma wolne pokoje i czeka na tych studenciaków, nie? Więc jak nagle ten popyt wzrośnie w sposób taki, bym powiedział, bardzo, bardzo dramatyczny, więc być może będziemy widzieć może wzrost tych cen ofertowych. Nie?
No, moje odczucie jest takie, że y, sytuacja się nie poprawi na pewno już w tym roku. Może poprawi się nieco na wiosnę, chociaż prawdopodobnie większość uniwersytetów dalej będzie w formie zdalnej prowadzić zajęcia y, przez drugi semestr, a więc tak naprawdę trzeba by zapomnieć o tych ograniczeniach, zapomnieć o tej pandemii. Musi minąć strach i muszą studenci wrócić na pierwszy semestr kolejnego roku normalnie, tak żeby ten sezon sierpień, wrzesień, najważniejsze dwa miesiące dla nas, przyniósł to, co sezony poprzednie. My chyba skorzystaliśmy trochę z łutu szczęścia, bo najgorszy czas kwiecień, marzec, kwiecień, maj tak naprawdę przeczekaliśmy. Maj, czerwiec, lipiec wykańczaliśmy wtedy około trzydziestu takich właśnie jednopokojowych, dwupokojowych mieszkań w Łodzi i tak naprawdę wynajęliśmy je przez od sierpnia do września w ciągu trzydziestu dni. Na początku to tak szło ociężale, ale potem jak, jak zaczęli właśnie zjeżdżać studenci, to zaczęliśmy podpisywać po dwie czy tam nawet trzy umowy dziennie i podpisaliśmy na te trzydzieści mieszkań około, w, w około miesiąc czasu umowy, więc skorzystaliśmy jeszcze trochę płynąc na tej fali, kiedy skończyła się jedna runda pesymizmu i lockdownu, a jeszcze zanim nie zaczęła się druga, bo już w listopadzie sytuacja się całkowicie odwróciła, ten, ten październik już był taki niepewny, ale sierpień i wrzesień wykorzystaliśmy i te umowy, które nam się pokończyły, to zakontraktowaliśmy na kolejny rok. No oczywiście to są nasze pobożne życzenia, żeby najemcy, którzy podpisali na rok, dalej przez cały rok mieszkali. Pewnie część z nich będzie próbować rozwiązywać te umowy, będzie musiała się wyprowadzać, więc wtedy po prostu pojedyncze mieszkania No cóż, musimy obłożyć jeszcze raz, nie ma wyjścia, albo się dogadać jakoś z najemcą, albo znaleźć nowego, nowego klienta. Ale teraz no, ten sezon wykorzystaliśmy do, do końca i udało się obłożyć. Rozmawiam trochę z innymi znajomymi ludźmi, którzy też mają mieszkania na wynajem czy, czy zarządzają, no to, to, to widzę, że ta sytuacja u nas i tak nie wygląda tak słabo. Już się bałem, że nie miałem, mieliśmy tam przez moment dziewięćdziesiąt procent, tak mało nie mieliśmy nigdy jeszcze, więc już, już zacząłem się stresować. Okazało się, że, że inne y, spółki mają znacznie większe te współczynniki po trzydzieści do czterdziestu procent pustostanów, nawet gdzie niegdzie pięćdziesiąt procent w Krakowie.
Mhm.
Zdecydowanie ci, którzy mają tylko jeden produkt, taki jak pokoje, no nie ma, nie za bardzo mają pole do popisu. W ogóle zauważyłem, że tak naprawdę cena już nie gra roli. Widzę ogłoszenia, wynajmę pokój bez kaucji, wynajmę pokój pierwsze trzy miesiące za pięćdziesiąt procent, także promocje po prostu jak w Biedronce.
Tak.
Nigdy czegoś takiego nie widziałem i faktycznie najemcy są znacznie bardziej wybredni, znacznie bardziej, znacznie chętniej negocjują.
Mhm.
W ogóle rok temu w sezonie to, to ja nie słyszałem, żeby ktoś zaproponował jakąkolwiek obniżkę, tam czasem takie pytanie przy umowie, no może byśmy tam pięćdziesiąt złotych urwali. Teraz standardem jest, że ktoś przychodzi na mieszkanie, mieszkanie kosztuje na przykład dwa tysiące z opłatami, a on mówi, dobrze, wynajmę, mogę nawet od poniedziałku, ale moja propozycja to tysiąc sześćset. I czasem zdarza się, że to jest całkiem rozsądny najemca i tylko widzimy, że on po prostu już zdaje sobie sprawę z tej sytuacji, no i dzwonimy do właściciela i pytamy, co tam dalej zrobić, nie? Może czasem jakiś kompromis uda się uzyskać, no bo alternatywą jest y, powiedzieć temu najemcy nie, do widzenia, trzymamy się sztywno, no i czekać na kolejnego, może tydzień, może dwa. Y, taką jeszcze obserwacją, którą się mogę podzielić, to to, że zaczynają coraz częściej przychodzić do nas najemcy, którzy nie mają pieniędzy na pierwszy czynsz, nie mają pieniędzy na kaucję, są to jacyś najemcy, no nie wiem, tacy, normalnie w ogóle byśmy się z nimi pewnie nie umawiali na spotkania, no ale teraz tych spotkań jest tak mało, że jedziemy spotkać się z każdym, żeby chociaż pokazać, porozmawiać, no ale jeśli na spotkaniu okazuje się, że ktoś nie ma tych dwóch, trzech tysięcy, żeby wpłacić, czyli prawdopodobnie ma jakąś pracę też, która wisi na włosku, albo dopiero co dostał wypłatę, albo jeszcze na nią czeka, a wiemy, jaka jest sytuacja, kolejne branże się zamykają i, i no, ta sytuacja na rynku pracy, w szczególności dla młodych osób, nie jest, <laughs> nie jest rewelacyjna, no to boimy się, że po prostu taki najemca i tak będzie problemem, i tak nie zapłaci, więc może w ogóle nie warto mu dawać szansy.
Tak.
No takie to są czasy.
No to daleko nie trzeba szukać. Jeszcze tam, jak mówiłeś o tych oczekiwaniach najemców, że jest ich naprawdę bardzo mało i dyktują warunki, E, to myślę, że to dużo się dzieje już na etapie samego otworzenia O L X-a czy portali, gdzie, e, najemcy, potencjalni najemcy przeglądają sobie te oferty. Jeżeli weźmiesz telefon i zadzwonisz na pierwsze dziesięć ofert i wszędzie usłyszysz, tak, jest aktualne, zapraszam, super, y, możemy w niedzielę się umówić o szesnastej, rosół mogę zrobić, y, y, rozumiesz?
Mhm. <laughs> Kaucja nie, nie ma problemu, oczywiście wystarczy tylko jakieś ubezpieczenie niskiego wkładu.
E, tak, to kaucja, tak, to nie ma problemu, to pieniądze nie są najważniejsze. A rok temu, y, przy normalnym obłożeniu, przy normalnym popycie na dziesięć telefonów, kiedy słyszysz przez pierwsze osiem, nie, już jest wynajęte, nie, dziękuję, tak, umowa jest na czas określony, tak, trzeba podpisać weksel in blanco, tak, wymagana jest kaucja, nie, nie można tej kaucji rozłożyć na raty, no to, to już wychodząc z domu idziesz z zupełnie innym nastawieniem.
Nie, nie można zwierząt. Dokładnie. No jest to rynek zdecydowanie najemcy teraz. Yy, najwięcej mieszkań, które widzimy, że stoją puste i że nic z nimi nie można zrobić, to są mieszkania yy, bardzo ładnie wykończone, często w mojej ocenie przeinwestowane, tak jakby ktoś albo je robił na wynajem krótkoterminowy, albo dopiero co się z niego wyprowadził, a robił mieszkanie, wykańczał pod siebie, więc bardzo ładne, duże, przestronne mieszkania dwu-, trzypokojowe.
Mhm.
Tylko na litość boską, nikt nie potrzebuje trzypokojowych mieszkań na siedemdziesięciu metrach i nie stać ludzi na zapłacenie czterech tysięcy, kiedy jedno z nich straciło pracę albo oboje zarabiają razem pięć czy sześć, nie? No to nie wydadzą cztery na mieszkanie.
Mhm.
Jest bardzo dużo takich mieszkań w nowym budownictwie, ładnie wykończonych. No w czasach hossy, okej, każdy liczy, że wynajmie takie mieszkanie menedżerowi z korporacji, <laughs> tylko no, ci menedżerowie z korporacji są policzalni, nie ma ich wcale tak dużo, a część z nich też siedzi na pracy zdalnej, mieszka w swoich domach gdzieś poza dużym miastem i wcale nie potrzebują tych mieszkań.
Tak.
Bardzo dużo jest takich mieszkań, a co sprawia, że niektórzy zaczynają obniżać je ceny, no i to jest takie domino. Jeśli mieszkania trzypokojowe wystawiane były za trzy i pół cztery tysiące z opłatami, teraz się zaczynają wystawiać za dwa osiemset, trzy dwieście, no to wszystkie dwupokojowe, które były wystawiane pomiędzy dwa i pół a trzy, muszą się wystawiać pomiędzy maksymalnie dwa a dwa i pół, co znaczy, że kawalerki, które <laughs> wynajmowały się pomiędzy dwa a dwa i pół, już wystawiamy po tysiąc pięćset do dwa tysiące razem z opłatami.
Tak.
Mamy teraz nowe mieszkania już skończonych, bodajże dwanaście kawalerek, które już są gotowe, czekają na najemcę i mamy niestety w tym listopadzie no zerowe zainteresowanie, po prostu nikt na nie nie dzwoni, a pierwsza oferta, pierwsza cena w ogłoszeniu, jaką widzi najemca, co prawda no mieszkanie nie jest jakoś bardzo przestronne, ma tam siedemnaście metrów, to jest mała, mała jednostka, ale nowa, świeża, remoncie w nowym budynku. Pierwsza cena jest tysiąc trzysta pięćdziesiąt, do tego są opłaty trzysta pięćdziesiąt, czyli tysiąc siedemset ze wszystkim i nie ma na to telefonów.
Hmm.
Sądzę, że to nie jest kwestia tego, że jak wrzucę ją za pięćset złotych, to nagle się telefon znajdzie, tylko no po prostu musimy poczekać. Listopad też u nas zawsze był takim najgorszym miesiącem rok do roku, czyli po tym wrześniu, październiku listopad to zawsze była flauta, no a teraz w kowidzie to jest po prostu listopad do kwadratu, no i chyba wystarczy, yy, możemy tylko czekać.
Mhm. Mhm. Niestety tak jest, że te najbardziej estetyczne i przestronne mieszkania pierwsze z rynku wypadają, a ten najemca, z którym akurat my nigdy nie zakładaliśmy, że będziemy musieli współpracować, on, on przeżyje do samego końca. Nie? Zawsze ta degradacja tego standardu najemcy, czy tego postrzegania, profilowania najemcy zawsze gdzieś tam będzie, będzie się kończyła, a my będziemy musieli troszeczkę więcej ustępstw od siebie dać, żeby, żeby jednak tutaj przeżyć. No dobra.
Prawdopodobnie tak. No, du- dużo osób pyta, czy w ogóle warto dalej inwestować w, w nieruchomości w, w dobie czegoś takiego. I to jest dobre pytanie.
Tak.
Sam się nad tym zastanawiam, czy warto, bo sytuacja jest naprawdę y, niecodzienna. No trzeba pamiętać, moim zdaniem to jest kwestia oczekiwań. Po prostu przyzwyczailiśmy się, że mieszkania generują sześć, osiem, dziesięć procent rocznie, że najemca jest zawsze, że jakby traktowaliśmy go w biznesie jak coś oczywistego, tak, że on zawsze będzie, chętnie przyjdzie, zapłaci, że popyt jest bardzo duży i patrzyliśmy to trochę na to jak na taką górę złota, z której można czerpać nie wiadomo ile, a prawda jest taka, że rynek jest ograniczony i najsłabsi z niego wypadają i to już tego, i to już właśnie widać, to już właśnie obserwujemy i po prostu jest kwestia oczekiwań. Nie możemy zakładać, że zawsze będzie sto procent obłożenia, że zawsze to będzie idealny najemca, tylko trochę urealnić to i, i liczyć się z tym, że rentowności z najmu będą po prostu spadać, bo skoro nie spadły ceny nieruchomości za bardzo, przynajmniej no, można, można zawsze znaleźć okazję, bo to nie jest jednorodny rynek, ale nie jest tak, że ogłoszenia deweloperów zjechały o dwadzieścia procent, tylko one są mniej więcej na poziomie z początku tego roku, a ceny najmu spadły, no to rentowności się cofają i nie ma, nie ma tutaj zmiłuj, tak, tak to musi być.
Mhm. Dokładnie. A jak, jak właśnie u ciebie zainteresowanie, jeżeli chodzi o sprzedaż nieruchomości, o, o sam obrót nieruchomościami?
Głównie gotówkowe. Ludzie, którzy wychodzą z założenia, że mieszkanie będzie lepsze niż lokata, że mieszkanie będzie lepsze niż kasa na koncie.
Mhm.
Oni nawet nie mają za bardzo oczekiwań co do wynajmu. W ogóle, żeby się wynajęło, żeby coś pracowało, to może nakręcić bańkę, bo jeśli dużo tej kasy przepłynie na, na rynek nieruchomości, na którym brakuje najemców, to te rentowności jeszcze bardziej się skompresują, tak, bo deweloperzy będą mieli błędną informację, że po prostu popyt jest nieskończony i mieszkania cały czas można sprzedawać w aktualnych cenach, a z drugiej strony brakuje najemców. No, głównie, głównie zgłaszają się osoby w wieku emerytalnym, przedemerytalnym, które mają kasę na koncie, nie wiedzą co zrobić, nie kupiły w siedemnastym, osiemnastym, nie kupiły w dziewiętnastym, bo jeszcze mieli lokatę na dwa procent, teraz są już źli, dzwonią i pytają, co, co mogą kupić, a nawet często idą do dewelopera i biorą pierwsze lepsze mieszkanie z brzegu, potem dzwonią i pytają, czy byśmy im nie wykończyli.
Mhm.
Także bez żadnego przygotowania, bez jakiegoś inwestycyjnego podejścia, po prostu z nadzieją na to, że czterysta tysięcy zalokowane w nieruchomość przyniesie mniejszą stratę albo może realny zysk niż trzymanie na koncie, no bo na koncie przyniesie nam stratę pewną.
Tak, to ewidentnie widać, że te pieniądze z lokat, z depozytów są usuwane i są wymieniane już tak naprawdę na cokolwiek. Wczoraj miałem jedno spotkanie z takim deweloperem, gdzie tam rozmawialiśmy na temat zakupu pakietu jakichś mieszkań.
Mhm.
To właśnie powiedział fajną, tak spłycił dosyć konkretnie kwestię, że kiedyś jak cię było stać na działkę, teraz cię stać na pół działki, że ewidentnie widać, że ludzie kupują, żeby zamienić fiaty na cokolwiek innego, na działkę, na nieruchomość, na lokal. Te wszystkie lokale komercyjne, które były z jakąś umową typu Żabka, Rossmann, to widziałem już oferty nawet wypompowane po dwadzieścia do trzydziestu procent wyżej i, i oferty były nieaktualne. Nie? Więc jakby tutaj ewidentnie ten ruch w stronę wszystkiego innego, co nie jest pieniądzem fiducjarnym, da się zauważyć i, i, i da się go ostatnio zauważyć też na jednym aktywie, jakim jest
Nasz kochany Bitcoin, którego kapitalizacja zbliża się do rekordowej.
Bitcoin.
osiemnaście tysięcy dolarów osiągnięte dosłownie przed kilkoma dniami, teraz troszkę się obsunęło, więc widzimy, że to nie tylko Polacy ze swoimi oszczędnościami mają takie problemy, ale jest to problem globalny w otoczeniu zerowych stóp procentowych, jaka poszukiwanie jakiejkolwiek pozytywnej rentowności.
Tak. E, dokładnie. E, no my trochę się cieszymy, trochę, trochę się nie cieszymy, e, bo te duże takie wzrosty na przykład u mnie spowodowały, że część swojego portfela w krypto, w, w Bitku właśnie skeszowałem, bo wydawało mi się, że za chwilę będzie korekta, a później już tylko to the moon.
Tak. <laughs>
Natomiast no, wyszedłem dużo szybciej, natomiast obserwuję, co się dzieje.
Ja też niestety y, mam wrażenie, że to, że y, wysyłamy sobie codziennie te kursy, y, działa na naszą niekorzyść, bo trzymając palec na spuście, y, wystrzeliliśmy obaj prawdopodobnie za szybko. Ja jeszcze szybciej się ewakuowałem niż ty. No i oczywiście była nadzieja, że zaraz odkupimy taniej, no a tu nam pociąg odjeżdża, <laughs> ale ja konsekwentnie się trzymam. Y, najwyżej mnie ten pociąg i ta y, hossa ominie, ale uważam, że to, co się teraz dzieje, jest trochę, trochę manią, trochę się zaczyna dziać.
Tak, ja, ja trochę świadomie wyszedłem, analizowałem sobie akurat, tutaj mamy dane, bo możemy popatrzeć na ten wykres, na dane z blockchaina, które płyną i przy podobnych wzrostach było ich tam powiedzmy kilka w przeszłości. Przeważnie po, po takich wzrostach można się spodziewać korekty nawet do poziomu trzydziestu do czterdziestu procent. Ja wyszedłem gdzieś na poziomie piętnaście pięćset, ty chyba trzynaście z haczykiem.
Ja szybciej. Kupione było jeszcze poniżej dziesięć, także wiesz, i tak byłem zadowolony, jakby realizując zyski.
Tak.
I tak staram się o tym myśleć, bo inaczej bym po prostu zwariował, gdybym się zawsze chłostał, że nie, nie wyjechałem dalej, no ale wziąłem to, co moje, a teraz czekam, nie?
Tak, i do czego zmierzam? Ja analizowałem, liczyłem na to, że jest piętnaście i pół, może być wyżej, a spodziewam się, że będzie jakaś korekta. Fundamentalnie oczywiście ten bitcoin będzie dużo, dużo, dużo więcej wart gdzieś tam w przyszłości, natomiast liczyłem to tak, że nawet gdyby doszedł do poziomu dwudziestu tysięcy dolarów za jednego bitcoina i spodziewalibyśmy się korekty do trzydziestu procent, to i tak, i tak od czternastu mógłbym go odkupić, nie? Czyli kupiłbym go troszeczkę taniej niż, niż sprzedałem.
Chyba że zamiast zanim spadnie, odjedzie ci to the moon i wtedy korekta cię nie uratuje, nie?
Tak, <laughs> dokładnie.
Oczywiście to nie jest porada inwestycyjna, tylko nasze luźne przemyślenia.
Tak jest.
No, co ci mogę powiedzieć? Ja trochę mam już FOMO, ale nie zaglądam na wykres i po prostu liczę na to, że, że znaczy ja wyszedłem tak naprawdę nie dlatego, że już że uważałem, że jest drogo, tylko wyszedłem z, z większości pozycji na trzy dni przed wyborami w Stanach i po prostu stwierdziłem, że czekam w cashu, bo jak mam dostać palpitacji serca z każdym nowym newsem na Bloombergu, to podziękuję i po prostu zajmę się sobą <laughs> przez te dwa tygodnie i, i no ta zmienność była duża, więc ja jakby nie, nie lubię tego, wolę, wolę czekać, wolę nie zarobić, być w cashu i, i, i przeczekać.
Mhm. I przeczekać. No to ja mogę się podzielić jedynie swoimi doświadczeniami. Oczywiście, tak jak powiedziałeś, to nie jest żadna porada, ale ja już kilka lat temu, gdzieś mając styczność właśnie z kryptowalutami i właśnie z tym FOMO, że coś mnie omija, te właśnie te duże wzrosty,
Mhm.
Przyjąłem sobie taką strategię, że będę co tydzień za tą samą kwotę kupował tego bitcoina i dawało mi to wewnętrzny, zajebisty spokój, że nie interesuje mnie, czy on tam spadł dziesięć procent, czy wzrósł dwadzieścia procent. Ja i tak za tą samą kwotę systematycznie dokupowałem, ile, ile po prostu tego bitcoina wyszło. Ale tutaj po tych wzrostach myślę, o nie, tutaj już mnie troszeczkę...
Tak. No i zobacz, jak okazuje się, że wyłamanie się z jakiejś strategii, nie dość, że kosztuje cię więcej czasu, stresu i nerwów, to okazuje się, że wcale może się to nam nie opłacić, nie?
Mhm.
Także jednak z tego, co czytam po różnych takich książkach inwestorów, spekulantów, to cały czas podkreślają, że, że trzymanie się jakiegoś swojego scenariusza i nie takie jak chorągiewka na wietrze.
Dokładnie, więc jak już będzie korekta, już go odkupię taniej, na pewno wracam do swojej strategii uśredniania ceny zakupu i uważam, że to jest najlepsze. Ale co, co jest ciekawe, bardzo fajne wskaźniki gdzieś tutaj można, można przy Bitcoinie zauważyć, ale jest też taki właśnie wskaźnik Fear and Greed Index, czyli indeks strachu i chciwości. No i chyba nigdy w historii nie był na większym poziomie niż, niż mamy teraz, bo to jest dziewięćdziesiąt cztery, tak, dziewięćdziesiąt cztery, czyli ekstremalna chciwość na rynku, nie?
Mhm. No. O.
Czyli jednak
Warren Buffett ci mówił, jak jest chciwość na rynku, ewakuuj się. Kupuj jak jest krew, kupuj jak jest panika. Ja czekam na krew.
Tak jest, tak jest. Ja też z niecierpliwością czekam na drobną korektę, a później już wracam do swojej, tak, wracam do swojej strategii uśredniania, bo jednak komfort taki psychiczny, że ani nie mam FOMO, ani, ani też właśnie nie budzi się we mnie taka chciwość czy też strach, to jest, to jest, to jest duży plus i, i, i długoterminowo uważam, że, że, że więcej można wygrać.
Tylko to the moon.
Co jeszcze przy Bitcoinie chciałbym zauważyć, że jak przeanalizujemy sobie wskaźnik Google Trends pod kątem fraz wpisywanych Bitcoin, w momencie, kiedy mieliśmy ostatnią bańkę na, na, na krypto, na rynku Bitcoina, czyli w dwa tysiące siedemnastym roku, bardzo dużo ludzi wpisywało frazę Bitcoin, buy Bitcoin, czy, czy, czy jak kupić, szukało informacji.
Mhm. Bitcoin price, how to buy.
Tak, tak, dokładnie. Natomiast no teraz w ostatnich dniach widać zwiększone zainteresowanie wpisywaniem tych fraz, natomiast nie było jakiegoś takiego dramatycznego skoku.
Tak, piku. Mhm.
Tak, czyli to też pokazuje, że ci ludzie, którzy w dwa tysiące siedemnastym roku nauczyli się kupować bitcoina, poznali to to aktywo. Oni dalej w tym...
I albo już nie mają kasy i wszystko <laughs> im wypadło z rąk, albo już są na tym rynku.
Tak.
Natomiast faktycznie nie ma jeszcze chyba takiej, takiego aż zainteresowania przysłowiowych taksówkarzy jak, jak wtedy w dwa tysiące siedemnastym.
Dokładnie, mimo wszystko cena rośnie, no bo rośnie popyt na, na bitcoina, więc ten popyt rośnie przez ludzi, którzy byli już na rynku powiedzmy od dwa tysiące siedemnastego roku i wcześniej, i też bardzo duże zainteresowanie klientów instytucjonalnych, którzy kupują, czy już mówiliśmy w poprzednich odcinkach, skupują ogromne ilości bitcoina, uśredniając właśnie tą cenę zakupów i nie powodując, że dużych wzrostów w jednym krótkim okresie. I no i co jeszcze o tym bitcoinie powiemy?
Tyle, że trzeba, o, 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 nie, nie wiem, jaki chciałeś wykres, ale tak czy owak już
Chciałem, coś chciałem jeszcze jakoś zakończyć właśnie, do czegoś zmierzałem, ale już, już nie wiem, do czego zmierzam.
do tego, żebyśmy obserwowali i trzymali się swoich strategii, to wtedy najlepiej na tym wyjdziemy. Miejmy nadzieję, że, że już kolejny odcinek przyniesie nas szczęśliwych z odkupionymi taniej bitcoinami.
Dokładnie.
Ja musiałbym poczekać na, na duży spadek, żeby to miało sens, ale i tak jestem zadowolony, traktuję to jako jakąś tam tylko część dodatkową portfela. No to nie jest coś, na czym głównie zarabiamy.
Mm.
To są, to są pieniądze, które w nawet najgorszym wypadku ich strata nie powodowałaby myśli samobójczych u mnie, <laughs> także traktuję to jako taki dodatek i do tego też zachęcam, żeby tak na to patrzeć. I cóż, widzimy się w kolejnym odcinku.
Pozdrawiamy. Co jeszcze mieliśmy powiedzieć? Żeby suby leciały, komentarze, kciuki w górę albo w dół, no jak komuś się nie podoba.
Tak. Yy, tak. No i, i propozycje kolejnych tematów do rozmów, bo rynek zmienny, ale mam wrażenie, że artykuły na, na portalach, które czytamy, cały czas to samo, więc, więc dawajcie tematy, o których możemy opowiedzieć albo przedstawić nasze spostrzeżenia.
Pozdrawiamy, trzymajcie się.
Cześć.
Cześć, cześć.